Kiedy manifestujesz na przykład konkretną osobę, marzysz o tej osobie, marzysz o tym, żeby ta osoba wyznała Ci miłość, żeby chciała być z Tobą w zaangażowanym związku. Stawiasz tą osobę na piedestale, wydaje Ci się taka nieosiągalna, bo ona powiedziała Ci, że nie chce z Tobą być, albo już ma kogoś innego. Jaki jest mój trik na odwrócenie całej sytuacji? Ponieważ, jak już wiecie, trzy D jest plastyczne i zmieniasz się poprzez nasze postrzeganie. Odwróć to. Wyobrażaj sobie, że to ta osoba marzy o tym, żeby z tobą być. Wyobrażaj sobie, powiedz sobie, że to ona manifestuje ciebie, że to ona marzy o tobie. Powtarzaj sobie, jak ona tak bardzo cię chce, jeździ wokół twojego domu, patrzy tylko na telefon, czy ty do niej nie piszesz. Ona cię chce, ta osoba. Odwracaj wszystko w swojej głowie, a zobaczysz, jak trzy D